Z tej strony Igor i dzisiaj nagrywamy dla was.
Dominik. Minecrafta.
To jest już drugi odcinek z epoki kamienia, a więc usiądźcie wygodnie i oglądajcie.
No. O, bracie, patrz. Mamy węgiel.
Braciszku, ja to jest węgla, jeszcze tam u góry jest węgiel. Bracie, bo mi się by przydał trochę kilowka. O, dobra. O nie! Ała!
Bracie, gdzie jesteś?
Mocy! Tutaj!
Ty nie będziesz bił mojego brata. O, udało się.
No, dziękuję.
Uratowałem cię, bracie.
Dziękuję. I tak.
Trzeba uważać na te wredne pająki. <clears throat>
E, piecyk trzeba dać teraz tu. Teraz to można dać tak. Bracie, mam dla ciebie mieczyk i kilof nowy.
No.
Lepszy.
Dobrze, zaraz przyjdę.
Tutaj ma, tutaj, tutaj masz.
Przecież ja nawet pod wodą nie byłem. A nie, dobra, byłem.
Dobrze, wiadro sobie trochę tutaj ustawię.
O, mam węgiel.
Po co mi ziemia?
I w dzisiejszym odcinku będziemy budować dom.
Dokładnie.
A może nie w tym, następnym. W następnym, co?
O, dobrze.
Bo jeszcze muszą widzowie zdecydować. I to wy decydujecie o losach naszych bohaterów. Nie?
Tak.
A jak wiem, to wiem tyle, że wy bardzo dobrze zadbacie o nich.
Macie do wyboru albo żeby mieszkali w kanionie, czyli tym, albo w wiosce, jak znajdziemy jakąś, albo normalnie na jakimś odludziu. Bracie, masz tu, tu masz lepszy kilof.
Okej. Dobra, mam wszystko lepsze.
Mm, trochę tutaj jest...
To weźmy tu, tu, tu.
Bracie, masz węgiel? Aha, przecież tego właśnie kopałeś. A możesz dać tutaj do piecyka?
No, a co? Tylko połowę, bo jeszcze pochodnie trzeba mieć.
W sumie nie wiem, co ja chcę zrobić, ale... O nie! Co nie bije? Co nie? Co się...
Szkielet!
Gdzie?
Właśnie sam tego...
Gdzie on jest?
To może pająk być.
Pająk z nieba nagle. Nic, bracie. Bo...
To będzie nasz koniec.
Chyba.
A nie, nikt nie bije. Po prostu są głodny. Bracie! Masz jedzenie jakieś? Nie masz.
O.
Bracie, szkoda. Weź moje itemy, żeby się nie straciły.
Nie zniknął, ale dobra.
Ja już szybko zaraz tam dojdę. Nic nas nie było, po prostu byłem głodny.
Mam twoje itemy wszystkie.
O nie, gonią mnie. Wszyscy mnie gonią teraz.
Szybko. Ja tu nie, nie dam rady sam. Musisz być.
Zaraz będę. Może wejść, bo pozabijam jakieś zwierzęta.
Nie trzeba, chodź szybko, bo ja się o ciebie martwię.
Jestem już blisko, nie musisz się martwić. O! Co tam było?
Nie wiem. Pa- widziałam tylko pająka.
Oj, ty, ty, ty.
No ci tego nie, zabiera, nie zabieraj moich itemów. Nie.
No dobra. To ja tu na ciebie czekam. Albo weź po moje.
Albo za... No ale twoje są z moimi, bracie.
Nie.
No dobra, szybko uciekamy.
Z tego, co tam widzę, jest też mały zombiak. Czy duży zombiak? Jeden i drugi. O, kto mnie bije? To pielec! No to po mnie. Przeżyłem.
Przecież jak jest creeper w wodzie, to on w ogóle damage'a w ogóle nie zabiera.
Wiem. Wiem, że ja tu zabrałem swoje rzeczy i nie poczekam, ale ważna sprawa. Nie chcę po prostu zginąć.
Mm.
Ej! Jeszcze to pielec się tu...
Szybko. Bracie?
No i kogo tu jeszcze nie sprowadzą? Kto się tu jeszcze nie zgromadzi? Jest! Udało się, bracie.
Jestem. Gdzie są moje itemy?
No właśnie, ten problem.
Mógłbyś mi je dać?
Jak je mam, to tak.
Tak, masz wszystkie moje.
Wziąłem ci, żeby się nie straciły. By to było wszystko na marne.
No to mógłbyś mi je w końcu dać.
Tak. Coś ty miał.
No, ten kilof.
Tylko.
No, oddać.
No.
I jeszcze te drewno. czterdzieści.
Całe?
No.
Co jeszcze?
Eee, ja wiem w sumie to chyba. Patyki. Patyki, bruk i woda. I tyle, dziękuję.
Dobra.
Tylko bracie.
A kilof? Czemu ja kilofa nie mam? Ty mi zrobiłeś kilof, nie?
No tak.
To gdzie jest mój kilof?
Tam gdzieś musi być. Tutaj przy wodzie. E, bracie.
Teraz pytanie, gdzie ja zginąłem?
Tu masz kilo chyba. Nie, to jest bruk. Tutaj w tej dziurze? Nie wiem. Nie widzę nigdzie. O nie, zombie. O, ty, ja, ja stąd uciekam. Tu gdzieś była jaskinia chyba. Tu, tak, muszę iść dalej. Bracie, mógłbyś mi dać trochę tego węgla? Bo ja zrobię pochodnie i trochę tutaj pooświetlamy. Dziękuję.
Mogę, mogę, tylko ja muszę znaleźć swój kilof. Gdzie ja zginąłem ostatnio? Chyba gdzieś tu, nie?
Bracie, ja naprawdę nie wiem.
Dobra.
Bracie?
Dasz mi drewno na drewniany. A nie, ja mam drewniany, ja to zrobię.
Bracie? Bracie! Spawner pająków!
Już!
Ała! Spadłem! Kolejne pająki! Idź ode mnie! Idź! Idź ode mnie.
Gdzie jesteś, bracie?
Nie wiem. A gdzieś w jakiejś, w jakiejś jaskini wpadłem.
Bym wiedział.
O nie, tak się nie skończy.
Widzę cię.
Tak się to nie skończy. Tutaj, spawner.
Widzę twój nick, ale...
O nie, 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 nie. Idź ode mnie, idź ode mnie. Idź ode mnie. Trzeba poświetlać, bo to trochę ciemno.
A!
Szybko ja ten spawner zniszczę.
Nie da się. Jak zginę. Jeszcze żyję. I już nie.
Ej, bo tak praktycznie to ja nie wiem jak... Okej, ale gdzie ty jesteś? Gdzie ty byłeś?
Sprawdź, sprawdź, poszukaj diamentów może. My jesteśmy może na takiej wysokości. Idź tam do lawy. Znaczy, no nie w lawę, tylko do lawy. Idź, poszukaj tak się.
Żelaza dużo.
Ro, no obok przejdź. Poszukaj tam, może coś będzie ciekawego.
Nie, tylko zabójczy szkielet. Twoja misja była trudna. Zginęliśmy, trudno.
No nie, i większość twoich itemów się spaliła w lawie.
No, najgorsze. To teraz będziesz musiał mi pomóc i zrobić je. Może nie musiał, ale bym prosił cię. Co ty na to?
Dobrze, bracie.
Poczekaj, chodźmy, działajmy razem. Tylko ty już jesteś tam, obok tego.
No. Bo ja chcę jak najszybciej zyskać te itemy.
To zrobisz mi, jak tam dojdziesz i będziesz miał już swoje itemy, nie?
Ale to co ja mam zrobić?
To zrobisz mi jakieś, nie wiem, jakiś kilof. Na pewno i mieczyk.
No masz tam kilowie, muszę szybko zdobyć te itemy.
Mieczyk to chyba się jeszcze nie spalił.
Tutaj chyba. Zginęłam? Tak, tu mam. Ym, to wszystko? Tak. Nie, czy, czy najważniejsza rzecz oczywiście gdzieś tam jest. Dokładnie tak.
Przepraszamy was, widzowie, że tak giniemy.
No. No.
Po prostu gramy na trudnym.
Jest!
Co nie?
No, niestety. Ja dzisiaj mam trzy żelaza.
Ale mi się wydaje, że tu łatwo znaleźć. Dobra, idę tam, gdzie ta lawa.
Bracie, jestem tutaj, gdzie zginąłeś! Jestem tu, gdzie zginąłeś. Nie masz kilofu ani nic, wszystko się spaliło. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, ale szkielet mnie bije.
Widzę cię, widzę cię.
Pomóż. Pomóż.
Dobra, uciekł sobie, chodź.
Jest mój mieczyk.
Dobra, poszedł sobie szybko. Uciekajmy stąd.
Pająk. Zniszczyłeś spawner?
Tak.
Dobrze, ale...
Diamentów chyba ani się nie znajdziemy. Dobrze, ale dziękujemy za oglądanie.
O, czerwony kamień.
Mamy nadzieję, że filmik się spodobał, choć trochę dużo ginęliśmy.
No.
Ale staraliśmy się, jak mogliśmy. A więc dziękujemy, trzymajcie się i cześć.
No. PlayStation.